Przez jakiś czas, jeśli się nie mylę, gier cywilizacyjnych wiele nie było. Były długie, były monotonne, ale były też takie, które sprawiały radość, tylko że ta radość trwała 5 godzin. Ja wiem, że nie od razu Rzym zbudowano. No ale dajcie spokój. Całkiem niedawno pojawiło się na rynku Tapestry, czyli kolejna gra cywilizacyjna. No ale tak, to tak naprawdę cywka nie jest. Tapestry to jest gra dość losowa, fajna, ciekawa, piękna, ale cywilizacja? Tak nie do końca. Potem na radar trafiło coś, co przypadkiem znalazłam w głębi YouTube'a. Dominations. Dominations to gra stworzona z trójkątów. Podobno trójkąty nie są dobre. Jak to jest w tym przypadku? Zobaczymy. Dominations to jest abstrakcja z tematem cywilizacyjnym. Na stole będziemy układać mapę, która tak do końca może nie jest mapą. Będziemy układać trójkąty, które jeżeli przypasują sobie kolorami, będziemy zdobywać tych kolorów więcej. Kolory to wiedza. Wiedza z różnych kategorii, z religii, z budowania dróg, z pokonywania wirusów. Będziemy również budować miasta. Kiedy zbudujemy miasto, mamy nagle więcej miejsca na naszą wiedzę, więcej głów. Jeżeli takie miasto zupgrade'ujemy i zbudujemy drugi lub trzeci poziom takiego miasta, mind blown. Do tego rozbudowujemy nasze drzewo cywilizacyjne, w którym dobieramy sobie nowe drogi, może mamy jakichś przemytników, a może pójdziemy w sferę religijną i będziemy zbierać sobie nowych ministrantów. Ale czy to wszystko ma sens? Tak nie do końca. Nie spodziewajcie się po tych grach czegoś jak z Through the Ages, gdzie naprawdę rozwijacie swoją cywilizację i mimo tego, że tak, pomieszani są nasi liderzy, ale to wszystko ma jakiś głębszy sens. W tym wypadku to jest abstrakcja. Dominations jest to gra, w której będziemy myśleć nad tym, jakie kolory ze sobą najlepiej pasują, który trójkąt dołożyć gdzie, w którym momencie taki trójkąt zagrać. Do tego są karty, które pozwalają nam czasami zagrać dwa takie trójkąty, które powielają nam tę wiedzę. Mamy jeszcze jej więcej, żeby kupować nowe karty, żeby budować cuda. Zapomniałam Wam o tym powiedzieć. Budujemy cuda świata. I te cuda są z tektury. I są te cuda cudne. Trzeba je najpierw złożyć, oczywiście. W pudełku mieszczą się ledwo. Niektóre trzeba rozkładać za każdym razem przed włożeniem do pudełka. Znowu pojawia się sytuacja z drzewem Everdell. Ale może jest to mniejszy problem. Także Dominations mogę tak naprawdę opisać w jednym zdaniu. Kładziesz trójkąty, zbierasz kolory, wydajesz kolory, zdobywasz punkty. Wygrywasz. Dominations jak na razie jest grą, w której jestem niepokonana w naszym domostwie. Mimo to, że wydaje mi się czasami w połowie tej gry, że jestem na to za głupia, bo w Dominations jest bardzo dużo kombinowania. Bardzo dużo kombinowania. Opcji jest wiele. I Trudno czasami się zdecydować na to, co chcemy zrobić, ale ja stwierdziłam, że nie będę się nad tym rozwodzić. Zrobię to, co mi się od razu rzuciło w oczy. I taka jest moja strategia, jak na razie mnie nie zawiodła. Ale czy to znaczy, że gra jest zepsuta? Nie wiem. Matt się zawsze głowi. Siedzi, poci się, myśli. No i to jest wielki minus tej gry. Jeżeli macie kogoś, kto ma to takie analysis paralysis, czy jak wy to tam zwiecie, to tak, będzie to długa gra. Na dwie osoby nam to z reguły zajmuje około godzina 45 z Matem, który zawiesza się co jakiś czas. Jeżeli chodzi o innego naszego gracza z naszej grupy, który zawsze ma takie przemyślenia i przy każdej grze zawsze będzie obliczał najlepsze opcje, to nie polecam. My już mamy taką zasadę, że mamy półkę gier, których on nigdy nie dotknie, bo jednak za dużo czasu zajmuje mu myślenie. I Dominations jest jedną właśnie z takich gier. Wiemy, żeby mu się spodobała, ale jesteśmy okrutni i nigdy mu jej nie pokażemy. Dominations kupiłam Matowi na urodziny naprawdę tylko dlatego, że miała w sobie trójkąty. I graliśmy w inną grę z trójkątami, Landę, która totalnie nas w ogóle nie porwała. I nie mamy żadnej gry w domu, która ma trójkątne płytki. Zastanówcie się na tym, czy Wy macie grę w domu z trójkątnymi płytkami? Dominations jest wydane przepięknie. Wszystko jest dobrej jakości. Plansze gracza są podwójne, czyli żetony się po nich nie ślizgają. Wszystko jest top notch, tak jak to mówią. Plastikowe elementy, tekturowe elementy, wszystko jest z najwyższej półki. Nawet dają Wam małe inserty na te trójkątne płytki, żeby się nie mieszały w pudełku. Do tego nawet są inserty na wszystkie karty i to bardzo pomaga, bo kupując kartę chcemy wiedzieć, czy kupujemy poziom 3, 6 czy 9 i czy kupujemy białą czy czarną kartę. Wystarczy obrócić takie pudełko, no to jest w ogóle przepiękne. Bierzcie z tego przykład, bo jest naprawdę produkcja najwyższa półka. Rozgrywka jest dobra. Rozgrywka jest dobra, bo zmusza Was do kombinowania. Nie takiego kombinowania, że boli Was głowa, do takiego kombinowania, że naprawdę chcecie wybrać jak najlepszy sposób, żeby wygrać. I czasami taka decyzja, którą podejmiecie, nie daje Wam czegoś od razu. Kolory, które dostajemy z naszych trójkątów, czyli wiedza z różnych dziedzin, pozwala nam budować kolejne miasta, kupować kolejne karty. Także kładąc trójkąt, który pasuje dwoma kolorami, dostajemy jakąś tam ilość tej wiedzy, którą możemy wydać kilka rund później, żeby zbudować miasto, tudzież kupić kartę, ponieważ nie możemy zrobić wszystkiego naraz. No i do tego te cuda. Cuda, które budujemy, kupując różne karty i chcemy mieć dominację nad tymi cudami. Chcemy mieć jak najwięcej, ale może tylko z jednego. Może nasza cywilizacja wcale nie jest tak zachłanna. Cywilizacje, no tak.
Cała gra przecież polega na tym, żeby budować cywilizację. Na początku gry dostajecie kartę cywilizacji. Czy są to Majowie, czy jest to cywilizacja rzymska. Te cywilizacje są nudne, ale w tej grze występują. Nie ma tu czegoś jak właśnie w Tapestry, gdzie wszystko było zmyślone i fantastyczne. Tutaj są prawdziwe cywilizacje, ale tak naprawdę nazwa tej cywilizacji na karcie nie ma nic wspólnego z tym, co pod spodem znajdziecie. Ponieważ pod spodem znajdziecie cele, które taka cywilizacja chce dokonać na koniec gry. Niektórzy chcą mieć jak najwięcej wpływów, niektórzy chcą mieć jak najwięcej władzy nad właśnie cudami świata. Inni chcą mieć 7 kart w swoim drzewie, które odnoszą się do religii, 5, które odnoszą się do handlu. Także musimy patrzeć też na to, co my chcemy zdobyć w tej rozgrywce, ale też na to, co nasi przeciwnicy chcą zdobyć. Myk polega na tym, że gra ma tylko 3 rundy. I w każdej rundzie jest 5 tur. Na końcu takiej rundy wszystkie nasze zasoby, które zazbieraliśmy przez tą całą rundę, się zerują, więc nie warto się do nich przywiązywać. Ale tuż przed tym, jak się wyzerują, dają nam coś dobrego. Na końcu takiej rundy będziemy patrzeć na wszystkie nasze kategorie. Gracz, który ma najwięcej punktów wiedzy z danej kategorii, otrzymuje kartę. I taka karta jest to karta jednorazowego użytku, którą możemy użyć w następnej rundzie. I w następnej rundzie ponownie takie karty będziemy na koniec rozdawać. W ostatniej rundzie te karty dają nam po prostu punkty. Również gracz, który ma jak najwięcej wpływów, może skopiować kartę od innego gracza, skopiować kartę w drzewie, które kosztują punkty wiedzy i w tym momencie sobie coś tam zaoszczędzamy. Także warto te punkty wydawać, warto tę wiedzę wydawać na budowanie nowych budynków, na dodawanie nowych kart, ale też warto trochę sobie zachować w banku, na koncie. Może żeby rzeczywiście dostać coś lepszego. Więc do jakiej kategorii tak naprawdę przypisać Dominations? Nie jest to gra cywilizacyjna, nie jest to gra, w której myślimy o tym, że mamy ogień i co z nim zrobić, jak wymyślić koło. Co to jest koło? Dominations to gra, w której bawimy się abstraktami. Mamy trójkąty, ok, mamy kolory, ok. Mamy jakieś karty tych naszych cywilizacji, ale tak naprawdę one połączone w tym drzewie dają nam takie małe diamenciki kolorowe. I o to nam chodzi, bo te diamenciki kolorowe na końcu dają nam punkty. Tak, karty dają nam jakieś tam dodatkowe rzeczy. Ale czy to ważne, co jest na tych kartach napisane? Czy to ważne, czy to jest karta nowych dróg, czy nowego księdza? Nieważne. Ta gra mogła być o czymś zupełnie innym, ale jest o cywilizacji. Jeżeli więc chcecie długich rozgrywek, w których to Dalaj Lama debatuje z Clintonem o tym, czy teraz wypuścić rakietę w kosmos, czy może lepiej poczekać, aż Rosjanie zrobią to pierwsi, to nie. Dominations nie jest jedną z tych gier. Jeżeli natomiast chcecie abstrakt, który zajmie więcej niż 30 minut i da Wam poczucie, że jednak coś robicie, da Wam takie poczucie spełnienia, kiedy postawicie to ostatnie miasto, które dało Wam 11 połączonych miast w łańcuchu i dodacie tę kartę, która daje Wam 7. czerwony diament, który tak bardzo potrzebowaliście, To tak, Dominations to jest coś dla Was. Dominations jest jednym z odkryć tego roku dla nas i naprawdę daje nam dużo radochy na stole. Jeżeli szukacie czegoś świeżego, czegoś nowego, jeżeli chcecie może znaleźć jakąś grę, która jest inna niż wszystkie, to Dominations na pewno do takich gier należy. A to wszystko w otoczce plastikowych insertów, które już czekają na Was w pudełku. Nasza ocena 8,5. Zdecydowanie zostaje na półce. Na razie. Gdzieś znalazłam w odgłębiach i w każdej. Jeszcze może poczekać, aż Ruscy zrobią to przy... Nie mogę powiedzieć Ruscy. Czy mogę? Co jest dzisiaj ze mną? Nie powiem wam nic.